Poradziłam klientce porządkowanie kuchni. Poradziłam jej bycie dyrektorem w swoim własnym domu. Zarządzanie słoiczkami, przyprawami. I tak, ja wiem, że standardowo ta rozmowa to by było, co się zepsuło, co zrobiła źle, kto jej czego nie dał, jak bardzo winni są rodzice, jak bardzo musi uzdrowić swoje dzieciństwo, jakie ma blokady. Okej. A ja wiem, znam, potrafię, stosuję, mam świetne efekty u siebie i u moich klientów, że kiedy nie pracujemy z warstwą zdarzeniową, tylko schodzimy głębiej, schodzimy do tej warstwy, z której projektujemy swoje zdarzenia, emocje, ciało, pieniądze, relacje, etc. Że kiedy schodzimy do wzorca, do matrycy, bo o tym tutaj mówię, to to jest praca najszybsza. Skąd wiedziałam, czego ona potrzebuje, jakie jest rozwiązanie, jakie są możliwości? Bo jestem całkiem niezłym jasnowidzem. No i jej energia mi to powiedziała. Kiedy opowiadała historię o takim najjaśniejszym, takim najfajniejszym, najbardziej soczystym okresie swojego życia, to rozbłysła jak słońce, po prostu zapaliła się życiem. Była kimś innym. Była zdrowa, pełna życia. Tam, w tej wibracji, której ona dotknęła, którą mi pokazała, były właśnie te atrybuty. Zarządzanie, planowanie, odpowiedzialność, to takie przesuwanie puzli. Stąd wiedziałam, że żeby ta kobieta w ogóle mogła brać pod uwagę uzdrowienie, czyli doświadczenie innej wersji siebie, czyli wejście na linię czasu, gdzie zdarzenia mają się inaczej, gdzie jej przyszłość jest inna, gdzie jej przeszłość jest inna, gdzie po prostu jej wibracja jest inna i tam w ogóle nie ma mowy o chorobie, musi krok po kroku ten energetyczny status o tych właśnie atrybutach odtworzyć. Krok po kroku budować. Musi zacząć się karmić codziennie tą energią. To jest coś, bez czego ona żyć nie potrafi. I to nie dlatego, że jest cholerną materialistką, która nie potrafi żyć bez energii dyrektorowania, tylko dlatego, że to jest wibracja jej duszy. Kiedy się od niej oddala, choruje. Że żeby zbudować ten swój nowy status, wcale nie musi od razu być dyrektorem. Może korzystać z tego, co ma tu, gdzie jest. Tu chodzi o wibrację, tu chodzi o energię, a nie o zdarzenia. Czy ta rada o sprzątaniu kuchni <laughs> jest szalona? Nie. To jest bardzo pragmatyczne narzędzie do budowania nowego, energetycznego statusu.